Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego te niechaj będą z nami wszystkimi odtąd aż na wieki. Amen. Słowo, które będzie posłuży jako dzisiejsza, jako podstawa dzisiejszego rozważania, to słowa z Księgi Ezechiela z trzydziestego czwartego rozdziału. Tego troszkę jest. Usiądźcie proszę, żebyście się mogli bardziej skupić na tekście. Bo wiem, że jesteśmy teraz bardziej przyzwyczajeni przez naszą pandemiczną rzeczywistość bardziej do siedzenia. Podejrzewam, że niektórzy też jakąś może kawkę mają. Zresztą być może nasi słuchacze jakby po drugiej stronie ekranu właśnie tak sobie funkcjonują. Także ci w kościele, którzy są, również mogą w komfortowych warunkach posłuchać sobie dzisiejszego tekstu kazalnego. Jak powiedziałem, Księga Ezechiela, trzydziesty czwarty rozdział. I doszło mnie słowo Pana tej treści. Synu człowieczy, prorokuj przeciwko pasterzom Izraela. Prorokuj i powiedz im, pasterze, tak mówi Wszechmocny Pan. Biada pasterzom Izraela, którzy sami siebie paśli. Czy pasterze nie powinni raczej paść trzody? Mleko wy zjadacie, wełnę wy się ubieracie, tuczne zarzynacie, lecz owiec nie pasiecie. Słabej nie wzmacnialiście, chorej nie leczyliście, skaleczonej nie opatrywaliście, zbłąkanej nie sprowadziliście z powrotem, zgubionej nie szukaliście, a nawet silną rządziliście gwałtem i surowo. I tak rozproszyły się moje owce, gdyż nie było pasterza i były żerem dla wszelkiego zwierzęcia polnego. Rozproszyły się i błąkały się moje owce po wszystkich górach i po wszystkich wysokich pagórkach. Po całym kraju rozproszyły się moje owce, a nie było nikogo, kto by się o nie zatroszczył lub ich szukał. Dlatego wy, pasterze, słuchajcie słowa Pana, jakom żyw, mówi Wszechmocny Pan, ponieważ moje owce stały się łupem i ponieważ moje owce były żerem dla wszelkiego zwierzęcia polnego. Gdyż nie było pasterza, a moi pasterze nie troszczyli się o moje owce, a sami się paśli, a moich owiec nie paśli, dlatego wy, pasterze, słuchajcie słowa Pana. Tak mówi Wszechmocny Pan. Oto ja wystąpię przeciwko pasterzom i zażądam od nich moich owiec. Usunę ich od pasienia moich owiec i pasterze nie będą już paść samych siebie. Wyrwę moje owce z ich paszczy, nie będą już ich żerem. Gdyż tak mówi Wszechmocny Pan, oto ja sam zatroszczę się o moje owce i będę ich doglądał. Jak pasterz troszczy się o swoją trzodę, gdy jest pośród swoich rozproszonych owiec, tak ja zatroszczę się o moje owce i wyratuję je ze wszystkich miejsc.
Wyprowadzę je z pomiędzy ludów i zbiorę je z ziemi i przyprowadzę je znowu do ich ziemi i będę je pasł na górach izraelskich, w dolinach i na wszystkich równinach kraju. Będę je pasł na dobrych pastwiskach, a ich błonie będzie na wysokich górach izraelskich. Tam będę odpoczywać na dobrym błoniu i będą się paść na tłustych pastwiskach. Ja sam będę pasł moje owce i ja sam ułożę je na ich logowisku, mówi Wszechmocny Pan. Będę szukał zaginionych, rozproszone sprowadzę z powrotem, zranione opatrzę, chore wzmocnię, tłustych i mocnych będę strzegł i będę je pasł sprawiedliwie. Moimi owcami jesteście, owcami mojego pastwiska, a ja jestem waszym Bogiem, mówi Wszechmocny Pan. Drogi Ojcze, Ciebie prosimy o to, abyś zechciał pobłogosławić zarówno słuchanie, jak i rozważanie Twojego świętego słowa. Amen. <clears throat> Ostatnio na naszym spotkaniu dla zainteresowanych protestantyzmem jedna z osób, które uczestniczy w tych spotkaniach, zadała pytanie, czy księża zawsze są potrzebni i czy w ogóle są potrzebni. I ja stwierdziłem, no pamiętałem, co się nierzadko, nierzadko, nieczęsto zdarza, pamiętałem cytat księdza Uglorza i w zasadzie go zacytowałem tak, nie myśląc specjalnie o tym. Nie. Jeżeli wszyscy skończyliby studia teologiczne, które są związane właśnie z tym, że czyta się teksty nie tylko i wyłącznie literalnie po polsku, ale też sięga się od czasu do czasu do tekstów oryginalnych, no to w zasadzie nie. Księża nie byliby specjalnie potrzebni. Ja wiem, jakbyśmy teraz dali dobry tytuł na, jakby do transmisji dzisiejszego kazania, to wyświetleń byśmy mieli aż ponad. Księża nie są potrzebni. No tutaj oczywiście jest ordynacja i wszystkie te egzaminy kościelne, które zdajemy. Okej. Na czasy, na które funkcjonujemy, pewnie księża się przydadzą, ale często przeszkadzają. I tak trochę jest. Jesteśmy w czasach, gdzie przeżywamy dość duży kryzys pasterzowania, księżowania, czy też proboszczowania. No jak zwał, tak zwał. Wiecie, o co chodzi. Też jesteście wszyscy, żyjemy w tym samym kraju, wiemy, co dzieje się nie tylko tutaj jakby w naszym podwórku, ale co dzieje się na podwórku obok. No wszyscy jesteśmy tym w jakiś sposób zniesmaczeni. No i mamy poczucie kryzysu jako takiego. Ale ja stwierdziłem, że nie będę opowiadał o tym, jak jest, no bo to wszyscy widzą.
Nie lubię tekstów, które są oczywiste, tak więc w tym oczywistym tekście postarałem się znaleźć dziurę w całym. I nie wiem, czy znalazłem, natomiast będę chciał na ten tekst spojrzeć troszkę z perspektywy szerszej. Mianowicie, skoro w naszym kościele, w którym teoretycznie nie byliby potrzebni księża, jeżeli wszyscy byliby na tyle wykształceni, żeby móc faktycznie niuanse z Biblii wyciągać i potem je przekazywać, to w naszym kościele często mówi się o powszechnym kapłaństwie. I w tym powszechnym kapłaństwie chodzi też i również o pasterzowanie. Tak więc chciałbym dzisiejszy tekst potraktować jako asumpt, jako przyczynek do tego, żebyśmy potraktowali to dość krytyczne jednak stwierdzenie, które wpada dzisiaj u Ezechiela, jako przytyk do nas wszystkich, ale też i propozycję, ale też i odpowiedź, jak te pasterzowanie w takim idealnym kościele, w którym faktycznie no jakaś większa, większa część ludzi jest zaangażowana, jak to powinno wyglądać, na czym to pasterzowanie powinno się skupić i jak na pewno wyglądać nie powinno. Tak więc to jest mój punkt wyjścia, o tym będę chciał dzisiaj opowiadać, ale żeby móc o tym opowiedzieć, no to chciałbym wam przedstawić taki króciutki, króciutki, absolutnie króciutki rys historyczny, ale też zakończę, że tak powiem, takim współczesnym spojrzeniem na to, jak pasterzowanie, czy też jak praca pasterza wygląda dzisiaj. Czyli słowo pasterz jest punktem wyjścia na tą chwilę. Jak słyszycie słowo pasterz, to jakie macie wyobrażenie? Ja osobiście takiego juhasa, który gdzieś tam na halach wypasa owce. I okazuje się, że to jest tak błędne wyobrażenie, bo to jest, znaczy pasienie, znaczy uprawa trzody chlewnej, czy też owiec wygląda absolutnie inaczej. Absolutnie inaczej niż się sobie wyobrażamy. Natomiast tak jak my sobie to wyobrażamy, takiego człowieka, który niekoniecznie zawsze pełni sił, wypasa swoje owce gdzieś na pięknych łąkach, to nie zawsze to tak wygląda. Natomiast faktem jest to, że w Biblii, w Starym Testamencie pasterz był człowiekiem, który był postrzegany bardzo pozytywnie. To się troszkę zmieniło na przełomie Starego i Nowego Testamentu i tam faktycznie jakby te takie ciągotki do jakiegoś alkoholu, do jakiegoś takiego dorabiania na lewo, sprzedaży wełny, et cetera, et cetera, miały miejsce. Natomiast Nowy Testament bardzo pozytywnie już po raz kolejny odniósł się do pasterza. Natomiast Stary Testament słowo pasterz używa w bardzo pozytywnym odniesieniu i zazwyczaj, co jest ciekawe, odnosi je do królów, do ludzi, którzy mają władzę i do osób związanych ze świątynią. Hmm? Tak więc słowo pasterz w Starym Testamencie odnosi się do takich rzeczy jak Że rządzi słusznie, czyli dobry pasterz to taki, który umie rządzić. Dobry pasterz, uwaga, gromadzi rozproszonych, czyli zakłada, że jest stado, które no, ma tendencję do tego, żeby się rozejść. Każde w swoją stronę. I dobry pasterz to ten, który umie w jakiś sposób zgromadzić tych ludzi. I troszczy się o słabych. Czy jak jest jakaś owca w stadzie, która nie domaga, to rolą pasterza dobrego jest to, żeby tę owcę w jakiś sposób podtrzymać przy stadzie, żeby mogła funkcjonować. Jest słowo hebrajskie nagid, które mówi o tym, że odnosi się, to jest jakby taki rdzeń słowa pasterz i ono z kolei mówi o tym, że to jest ten, który jest na czele. Hmm? Czyli pasterz oprócz tego, że, że rządzi słusznie, gromadzi rozproszonych, troszczy się o słabych, to jest na czele, czyli jest z przodu. Ja nie wiem, czy ja kiedyś o tym mówiłem, ale pasterzowanie w tamtych czasach polegało na tym, że pasterz szedł pierwszy, a owce szły za nim. To nie było tak, że on, ja pamiętam, jak byłem dzieckiem, <clears throat> moi wujkowie mają dość duże gospodarstwa i hodują krowy. Ja pamiętam, że zawsze tam o szóstej czy o piątej rano wstawałem, no i szedłem po te krowy na pastwisko i to wyglądało tak, że szedłem tam, gdzie jest ostatnia, brałem psa, no i po prostu szedłem jako ostatni, no i tam moim zadaniem było to, żeby psa po prostu w taki sposób pokierować, żeby te krowy zagonił do obory. Ale byłem ostatni. Czyli to jest troszkę znowu inaczej i to pokazuje tak naprawdę, że pasterz to ten, który jest na czele. To nie ten, który pogania i siłą psem szczuje albo kijem, tak? Przyznam się, że niestety, ale no, skusiłem się kilka razy i te krowy, które goniłem do obory, no kilka razy kijem potraktowałem. Jakoś to tak w naturze człowieka jest, że jak ma kij, no to tego kija też chcę użyć. Absolutnie wtedy teraz wiem, niepotrzebnie. Nawet psa nie musiałem szczuć, bo ten pies dokładnie wiedział, co ma robić, o której miał robić i jak ma te krowy zagonić. Ale to taka natura człowieka, może tylko moja. <clears throat> W każdym razie dzisiejsze nabożeństwo jest też jakby wysyłane do, na, na stronę Duszpasterstwa Wojskowego. Jest też takie powiedzenie wśród żołnierzy, że są dowódcy mówiący do boju, tak? Ale są też tacy dowódcy, którzy mówią za mną. To ten dobry pasterz to ten, który mówi: idziemy do boju, ale idziecie wszyscy za mną. Jestem pierwszy, który, który jest na waszym czele. Czyli taka bardzo fajna postać. Naprawdę. Rządzi słusznie, czyli ma jakieś umiejętności. Gromadzi rozproszonych, czyli musi mieć świadomość tego, że kogoś nie ma. Troszczy się o słabych, no bo zakłada, że tacy mogą po prostu być. Życie nie składa się tylko i wyłącznie z silnych, mądrych i fajnych ludzi, czy też owiec. No jest zawsze na czele. Nie szczuje, nie bije, nie tłucze, nie robi nic na siłę.
I teraz uwaga. Tak piękne określenie takiego pięknego i dobrego pasterza w Biblii użyte jest sto sześćdziesiąt osiem razy. Przy czym trzydzieści cztery w dzisiejszej księdze. I teraz uwaga, bo to jest bardzo ważne. W odniesieniu do Boga słowo pasterz użyte jest tylko i wyłącznie trzy razy i to nie bezpośrednio. Trzeba się tego domyśleć, że to o Boga chodzi. Hmm? A dzisiejszy tekst mówi o tym, że to Bóg będzie tym pasterzem. To znaczy, że to jest bardzo wyjątkowy moment, bo ktoś naprawdę mocno, e, e, mocno napsuł, że skoro Bóg sam stwierdził, że nie no, tak dalej być nie może. Tylko trzy razy słowo pasterz użyte jest w stosunku do określenia Boga. Potem mamy taką przerwę pomiędzy Starym i Nowym Testamentem. I tutaj generalnie te, o tych pasterzach mówiło się niezbyt ciekawie, że kombinowali, że mieli skłonność do wiecie czego, że byli leniwi. Ale Biblia, Nowy Testament, słowo pasterz absolutnie w żadnym miejscu negatywnie nie używa. I uwaga, zarezerwował to słowo tylko i wyłącznie dla Mesjasza. Czyli dla tego, który przyszedł, który zobaczył, że tak po prostu być nie może, sprowadza Jezusa i mówi, to teraz ja będę rządził w swojej owczarni. Hmm? To zobaczcie teraz, gdzie my jesteśmy. Jesteśmy spadkobiercami a, Kościoła, kościołów, w których już jest pasterz. I on tylko i wyłącznie daje pod opiekę poszczególnym ludziom, poszczególnym parafiom, opiekę nad poszczególnymi ludźmi. Mówię tutaj w liczbie mnogiej bardzo świadomie, bo mam wrażenie, że słowa, które przeczytałem, czyli rządzi słusznie, gromadzi rozproszonych, troszczy się o słabych i zawsze stoi na czele, to niektóre z tych rzeczy mogą jakby dotyczyć jednej osoby. Natomiast wszystkiego jedna osoba robić absolutnie nie może, nie potrafi i nigdy nie da rady robić wszystkiego dobrze. Przeczytałem sobie, jak wyglądało kiedyś e, pasienie owiec przez pasterzy. Okazuje się, że za każdym razem wyglądało to, znaczy jeżeli chodzi o porę roku, inaczej. Na wiosnę wychodzili na świeżo, śwież, na takie świeże łąki, było wody pod dostatkiem, tak więc te owce sobie tam się wypasały. Jak było cieplej, szli w góry, bo było trochę zimniej dla owiec. I okazuje się, że za każdym razem pasterz musi liczyć swoje owce. Każdego dnia i każdego wieczoru.
Każdego dnia musi myśleć, czy mają co pić. Każdego dnia musi zobaczyć, czy nie jest tak, że któraś jest chora. Jak się robi niebezpiecznie, bo są gdzieś tam w górach, no to musi szukać jakiegoś takiego miejsca, gdzie mogą po prostu się schronić. Jest człowiekiem, był człowiekiem, który uspokajał swoim głosem owce. Jak tam, powiedzmy, jakiś wilk w oddali gdzieś tam zawył. Owce bardzo uspokajały się, kiedy słyszały swojego pasterza. Na zimę z kolei wracali z powrotem do domu i już wtedy nigdzie nie wychodzili. I tak sobie pomyślałem, okej, okay, ta różnorodność miejsc, różnorodność okoliczności, to była fantastyczna sytuacja. I jakby tak sobie teraz pomyślałem, jeżeli pasterz to jest jakiś tam zbiór ludzi, a owce to też jest jakiś tam zbiór ludzi, no to nie, nie byli cały czas w tym samym miejscu. Oni karmili się zupełnie czymś innym. Pili w innych źródłach, z innych miejsc. Mieli zupełnie inne widoki. To zobaczcie, jak wygląda dzisiaj Kościół. Taki tradycyjny, zwykły. Nabożeństwo zawsze w tym <laughs> samym miejscu, bardzo podobne. Karmimy się podobnymi rzeczami. Jak jest coś nowego, to raczej mówimy, nie, no to po prostu nowe, to nie, nie, to nie dla nas. To, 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 to nowości, to, to już to. Znaczy, nie powiedziałem tego bez powodu, bo, bo i Stary, i Nowy Testament, mówiąc o pasterzu, miał na myśli taką pracę. Jakąś grupę ludzi, którzy w zależności od pory roku są w różnych miejscach, karmią się różnymi rzeczami, różnego rodzaju trawą i piją z różnych źródeł. Hmm. Dzisiaj współczesne hodowanie owiec polega na tym, że owcom wyznacza się jakieś tam miejsce, ogradza się je. Zazwyczaj też jest elektryczny pastuch, który pilnuje tego, żeby owce, nie daj Boże, nie wylazła z no, do ogrodzonego jednak miejsca, dużego, bo dużego, ale jednak ogrodzonego. No i tak się je trzyma w zasadzie do zimy. Karmią się tym samym, piją to samo, bo są jakby też jakby, dostają też jakby paszę. Jak sobie pomyślałem, hmm, widzę podobieństwa. Tylko która owca będzie szczęśliwsza? Która owca, tu jak posługuję się metaforą, która owca będzie bardziej otwarta, gotowa wypić wodę z wielu źródeł? Ta, która jest tego nauczona przez swojego pasterza, czy ta, która swojego pasterza zastała? No właśnie, od czasu do czasu ma co pić, ma co jeść, siedzi, raz, dwa, trzy, dziesięć, dobra, okej, do roboty.
Kościół to taki elektryczny pastuch jest właśnie. Parafia to taki trochę elektryczny pastuch. Tylko żeby było jasne, różne parafie, różne pastuchy i różne zagrody. Ale my jesteśmy bardzo mocno przyzwyczajeni właśnie do takiego myślenia. Nasi ludzie, nasza zagroda, moje, ja muszę o to dbać. I to jest okej. Fajnie, że ktoś czuje się odpowiedzialny. Tylko że to jest niewykonalne. Nie w dzisiejszym świecie. Wiecie, dzisiejsze nabożeństwo jest wrzucone w miejsce, mówię tutaj o YouTubie i Facebooku, gdzie jest miliardy różnych filmów, gdzie jest miliardy różnych treści, tysiące, jak nie miliony różnych nabożeństw po polsku, w każdym różnym języku. Tak możemy dzisiaj mówić o tym, że teraz moja zagroda będzie tutaj obok mnie, będę tego trzymał. No nie będzie tak. I to już było wiadomo dużo wcześniej. Tylko my ludzi nie przygotowaliśmy do tego, bo stwierdziliśmy, że w zasadzie jak będziemy ich trzymać w tych ryzach tego elektrycznego pastucha, gdzie nie będziemy mówić określonych rzeczy, gdzie nie będziemy dawać e, różnych takich e, impulsów do rozwoju, no to wszystko będzie dobrze. Ale okazuje się, że to nic, nic dobrego. Jak będziemy uczyć dzieci nasze cały czas tego samego, to one nie pójdą gdzieś indziej, tylko będą dokładnie w tym samym miejscu. A jak będą chciały pójść gdzie indziej, to wezmą coś innego. Dlatego to być może jest bardzo krytyczne w stosunku może nie do księdza pojedynczego, tego czy tamtego, ale do instytucji w ogóle, gdzie nauczyliśmy i wzięliśmy przykład z hodowli bydła, czy też owiec. Nie wiem, czy owca to też bydło? Nie wiem, muszę sprawdzić. W każdym bądź razie wzięliśmy przy... w Starym i Nowym Testamencie mieli przykład pasterza i robili to w ten sposób. Nie wyszło. My mamy przykład hodowli dzisiaj, no to też tak sobie to wymyśliliśmy. Tylko okazuje się, że to nie do końca jest dobre, bo ciężko w tym wszystkim robić rzeczy, do których przeznaczeni są pasterze. I dochodzimy właśnie do meritum dzisiejszego tekstu kazania. Co w takim razie należy robić i jak to należy robić i czego uczy dzisiejszy tekst? Zaginionych mamy szukać. No i umówmy się szczerze, jak ogrodzimy nawet duży teren elektrycznym pastuchem, nikt się nie zgubi. No nie ma bata. No bo gdzie wyjdzie? No chyba że zaryzykuje, że, że dostanie prądem po kopytach. Tylko z drugiej strony, wiecie, nauka ma to do siebie, że jak nie próbuje, to się nie rozwija. Jak nie znajdzie się ktoś, kto nie przeskoczy jednak przez te ustalone i nauczone przez wszystkich przez wieki ramy, to nie pójdziemy do przodu. I okazuje się, że jednak pomimo tego, że jest ryzyko, że ktoś się zgubi, to jednak warto otworzyć w naszym przypadku drzwi, czy też bramę, czy też zrezygnować z tego pastucha, albo nawet ogrodzenia. Naszym zadaniem jest szukanie. To jest jedno z zadań pasterza, czy też pasterzy, żeby szukać tych, którzy zaginęli. Ale być może jak ją znajdą, to ona przyjdzie już natchniona jakimiś nowymi myślami. Może ona już ma jakieś doświadczenie, może ona już coś poznała, może ona już coś wie. Wiecie, ja w maju zaproszę takiego człowieka, takiego pułkownika z wojsk specjalnych, który ma takie dość ciekawe hobby, chodzi samemu po górach. I to nie jest człowiek z naszego kościoła. Ale mam wrażenie, że ma coś takiego w sobie, co może zarazić wielu z nas. Że można iść dwa tygodnie po górach samemu. I opowie o tych myślach, które mu towarzyszyły. Opowie, jak się czuł. Opowie, co przeżył. Nie chcę go traktować jako zaginioną owcę. Ale myślę, że czasami takie owce, które idą gdzieś same, mogą kogoś dzisiaj tutaj w tym stadzie nas wszystkich nauczyć czegoś. Tylko nasze zadanie należy, żeby szukać, żeby znaleźć. Aha, jest ktoś ciekawy, ktoś coś może każdemu z nas coś dać. Wow, super. Tylko broń Boże, nie, nie, nie róbmy elektrycznych pastuchów, nie grodźmy siebie ideologią, wiedzą, którą już mamy i tym, co jest bezpieczne. Hmm? Zaginionych szukać, czyli nasze pasterzowanie, nasze wspólne pasterzowanie, twoje, moje, na, jakby jest zadaniem, żeby szukać tych, którzy odeszli, tych, którzy się zgubili. Rozproszone sprowadzić z powrotem. Parafia to miejsce ludzi, którzy gdzieś są zawsze razem. Ale mamy tendencję, tendencję do tego, żeby się gdzieś rozpraszać. Bo pandemia, bo ksiądz nie ten i to ktoś wiedział, że nie będzie przychodził, bo się ktoś z kimś pokłócił, bo wiedza nie ta, bo no wiecie, tego powodów, dla których rozpraszamy się i odchodzimy na różne strony, jest cała masa. Ja mam świadomość po dziesięcioletnim byciu tutaj na parafii, że nie o wszystkim wiem, nie o wszystkim słyszałem, nie wszystkich znam. Ale wy tak. Znacie jedną, może dwie osoby. I to już jest dużo. I to wasze zadanie jest takie, żeby ją sprowadzić z powrotem. Sposobów możecie szukać całą masę, ale nie to, nie bata, nie psa, nie kijem, ale es em esem wysłać nabożeństwo.
I nic nie mówić. Zapraszam. Po prostu. Możliwości jest cała masa. Rozproszone sprowadzić z powrotem. Zranione opatrzeć. Śmierć, żałoba, pandemia, matura, niepowodzenie w rodzinie, rozwód. To są rzeczy, które trzeba przeżyć to z jednej strony, ale trzeba też opatrzeć rozmową. Nie wszyscy chcą z księdzem gadać. Nie wszyscy chcą ze mną rozmawiać. Ale może ktoś z chęcią porozmawia z tobą. Może ktoś z chęcią otworzy się tobie. Jesteś gotowy słuchać? Bo możesz opatrzeć. Chore wzmocnić. Nie tylko dobrym słowem, ale w parafii mamy przykład lekarza, który jest lekarzem już praktycznie nas wszystkich. Prawda, Krysiu? Mamy lekarzy, którzy pomagają, ale mamy też ludzi, którzy mają umiejętność słuchania, którzy potrafią nic nie mówić, a usiąść i słuchać. Mamy takich, którzy mają wiedzę i mogą się z nią podzielić. I robią to, za co też serdecznie dziękuję. Ale zobaczcie, to nie jest jedna osoba. Dochodzimy do tych tłustych, mocnych. Tych trzeba strzec. Ale zobaczcie, znowu nie pastuchem i nie psem i nie siłą, bo to też już u Ezechiela było powiedziane, tylko dać im wolność. Najprawdopodobniej te tłuste będą chciały wyjść z zagrody i gdzieś tam poszukać innej przestrzeni. I okej, niech idą. Ale trzymajmy z nimi kontakt. Bądźmy z nimi w kontakcie, żeby miały gdzie wrócić. Żeby wiedziały, gdzie jest ich dom. Żeby wiedziały, że nam na nich zależy. A one wiedzą, że mogą coś temu stadu dać. No i paść sprawiedliwie. Znaczy nie ma równych i równiejszych między nami. Wszyscy jesteśmy równi. Wszyscy jesteśmy równi. W dobrej parafii nie ma księdza proboszcza, nie ma rady parafialnej, ale wszyscy jesteśmy równi. Najlepiej by było, jakbyśmy mieli wspólny cel i najlepiej by było, jakbyśmy wszyscy byli na takiej płaszczyźnie, w której jesteśmy w stanie ten cel zdobyć.
Paść sprawiedliwie to znaczy, że wszyscy jesteśmy równi. Każdy w to wierzy, ale w Kościele bywa różnie. Tak więc e, mam nadzieję, że nie przydługo, ale chciałbym właśnie e, namówić was do tego, żebyśmy potraktowali te pasterzowanie jako zadanie każdego z nas. Ono jest bardzo jasno tutaj wyłuszczone. Myślę, że warto spróbować, bo taki Kościół ma sens. Dla mnie osobiście ma głęboki sens. Taki, w którym jesteśmy równi i mamy wspólne zadania, którym możemy podołać. Tak więc życzę tego naszej parafii, naszemu Kościołowi, życzę tego Kościołowi w ogóle. Amen.